Witam Państwa, Radosław Niziołek, gość sportowy, a moim Państwa gościem jest Piotr Trześniewski, właściciel, instruktor szkółki bramkarskiej Goalkeeper Team Zamość. Witam Ciebie, Piotrze.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Panie redaktorze.
A dzisiaj znowu piłka, tylko w innej roli. Piotrze, dlaczego taki pomysł na stworzenie takiej szkółki bramkarskiej?
Po powrocie, po dłuższej nieobecności na boiskach moim, zauważyłem, że jest zapotrzebowanie na zawodników grających na pozycji bramkarskiej. Z mojego doświadczenia i z informacji, jakie otrzymałem od moich znajomych, kluby grające w niższych ligach, a także ligach okręgowej czy czwartej mają problemy ze zgłoszeniem bramkarzy do gier mistrzowskich. Otrzymałem nawet taką informację od mojego bardzo dobrego kolegi, który już też od dłuższego czasu nie gra w piłkę. Otrzymał, otrzymał informację telefoniczną od prezesa jednego z klubów z ligi okręgowej, aby dalej wrócił i reprezentował barwy klubowe w wieku trzydziestu pięciu lat. To już naświetliło mi sprawę tego rodzaju, że brak zawodników grających na pozycji bramkarza.
Z jakim rocznikiem współpracujesz? Są to już te w wieku czterech pięciu lat młodzież, czy troszeczkę starsza?
W obecnej chwili najmłodszych zawodników uczących się gry na pozycji bramkarza mam w wieku siedmiu lat. Jest to grupa z Autonomicznej Młodzieżowej Sekcji Piłki Nożnej Hetman Zamość i na obecną chwilę jest dwóch takich małych bramkarzy.
Oprócz tego klubu, ja wiem, też się dowiedziałem, że współpracujesz z innymi klubami.
Tak, na obecną chwilę współpracuję z diecezjalnym klubem sportowym Gaudium Zamość, gdzie prezesem jest ksiądz Tomasz Winogrodzki. Także współpracuję z Gminno-Miejskim Klubem Sportowym Igros Krasnobród, gdzie właśnie tam rozpoczynałem swoją praktykę trenerską, trenerską w roku dwa tysiące dwunastym i z której, z której jestem do tej pory bardzo zadowolony i mam nadzieję, że zawodnicy, a w szczególności jeden zawodnik, który w wieku siedemnastu lat przez pół roku pracy ze mną osiągnął bardzo dobre wyniki
Piłkarskie.
Bramkarskie.
Bramkarskie.
Bramkarskie. No i oczywiście trzecim klubem, jak, z jakim współpracuję, jest to A M S P N Hetman Zamość.
Dobrze, przejdziemy do trenerki. Jakie cechy powinien mieć kandydat na dobrego bramkarza?
Podstawa to jest chyba psychika. Psychika bramkarska. Dlaczego? Zawodnik grający na pozycji właśnie bramkarza to jest sześćdziesiąt procent drużyny, całej drużyny piłkarskiej. Przy jego słabym dniu, a przy rewelacyjnej grze zawodników, on może ten mecz zawalić, a także może ten mecz wygrać przy słabej grze zawodników. Mhm. Czyli jednym słowem mówiąc, jeden zawodnik, tak, dyrygent, jeden zawodnik, jeden zawodnik, a y, pracuje, gra za dziesięciu.
Dyrygent. Oprócz warsztatu czysto piłkarskiego, co Ci pomaga jeszcze w wytrenowaniu dobrego bramkarza?
Oczywiście y, w zależności to od grupy wiekowej. Od grupy wiekowej. Y, współpraca właśnie z grupą, najmłodszą grupą wiekową jest to y, typowe, y, typowe zabawy y, piłkarskie z piłką. Jest namiastka elementów y, bramkarskich, czyli w małym stopniu nauka jakiegoś chwytu, upadku czy czymś, czy, czy czegoś podobnego.
Czy na przykład inne zajęcia, właśnie tutaj do tego pytania, pomagają właśnie bramkarzowi? Na przykład yy, ja na swoich zajęciach mam właśnie, prowadzę zajęcia karate, mam bramkarza i po tych zajęciach karate on stwierdził, że poprawiła się u niego odwaga.
Tak jest, słusznie, rewelacja. Też zawsze mówiłem, że bramkarz nie powinien nawet bać się uderzyć głową w słupek. Tak, także tutaj
Jest to wskazane na przykład, uważasz, że, że tylko trening bramkarski yy, i czysto bramkarski, nic więcej.
jest. Nie, oczywiście, że nie tylko czysto bramkarski. Patrząc się nawet na naszego wychowanka Hetmana Zamość, Przemysława Tytonia, który na samym początku uczył się tańca, z tego co pamiętam, a dało mu to właśnie skoordynowanie swoich ruchów. Więc także i taniec, może i nawet balet, czy jakaś gimnastyka da na pewno dużo takiemu zawodniku, zawodnikowi gry na tej pozycji.
Piotrze, pracuję z młodzieżą. Czy już widać jakieś talenty tutaj na, na Zamojszczyźnie, w Zamościu?
Tak, muszę się pochwalić.
Tak jak wcześniej wspomniałem, rozpoczynałem współpracę z Igrosem Krasnobród. Jak ja to nazywam, była to moja praktyka, półroczna praktyka. Bo właśnie tam w tym czasie chciałem sprawdzić się, czy podołam zadaniu właśnie jako trener, instruktor piłki nożnej. Przez półroczny okres współpracy z bramkarzami udało mi się wprowadzić do pierwszej drużyny szesnastoletniego Rafała Bodysa, który, który dysponuje bardzo dobrymi warunkami bramkarskimi, skoordynowanymi ruchami i dosyć poprawną techniką. A wiadomo, jest to wiek dopiero kiedy rozwija swoje umiejętności, więc wróżę mu wspaniałą karierę.
Przeżywasz bardzo występy swoich podopiecznych, Piotrek?
Bardzo przeżywam, bardzo przeżywam. Wracając tutaj właśnie do tego mojego ulubieńca Rafała Bodysa, w, na jesieni roku dwa tysiące dwunastego wraz z trenerem prowadzącym Igros Krasnobród Piotrem Gostkiem wrzuciliśmy Rafała Bodysa na głęboką wodę, czyli wprowadziliśmy go do pierwszego zespołu na mecz z Ładą Biłgoraj. Byliśmy przekonani, albo go utopimy, albo wypromujemy go i to da mu kopa do dalszych treningów, do większej motywacji, na, do wielkiej, większej motywacji. I sprawdzian udał się.
Teraz przejdziemy troszeczkę do wyższej półki, porozmawiamy o reprezentacji Polski. Jak uważasz sytuację bramkarzy w Polsce, w reprezentacji Polski? Rozwija się to wszystko w dobrym kierunku?
Bardzo się cieszę, że wrócił Artur Boruc do pierwszej reprezentacji, do reprezentacji Polski. Jest to najbardziej doświadczony zawodnik z dużymi przeżyciami życiowymi i jak to on ostatnio powiedział, z liściem, jakie mu dało życie. Cieszę się z tego. Ale
Czy to będzie dobry pomysł trenera Fornalika na to, żeby go sprowadzić do reprezentacji i czy to nie zaszkodzi nam, czy naszym młodym bramkarzom jak Wojtkowi Szczęsnemu, czy innym bramkarzom?
yy, yy, nie. Jest to bardzo dobry pomysł, gdyż wiadomo, rywalizacja na tej pozycji do, to jest, to jest skop do dalszej, do dalszego ciężkiego treningu, gdyż wtedy bramkarz nie czuje się, że on jest tylko, że on jest pierwszy i nikt mu nie zagrozi.
Dobra sprawa. Twoje plany, Piotrek, na dwa tysiące trzynasty rok? Co zamierzasz stworzyć, zorganizować w Zamościu, może poza Zamościem?
Wyznaczyłem sobie trzy cele na rok dwa tysiące trzynasty. Jeden z celów to jest zorganizowanie obozu, letniego obozu dla bramkarzy. Dla bramkarzy. Drugim celem jest otwarcie otwartej, nie, otwarcie otwartej kiepsko, nie.
Yy, otwarcie otwartej grupy.
Otwartej grupy szkoleniowej.
O, ale otwarcie otwartej, tak będzie dobrze?
Mhm.
Yy, drugim celem jest otwarcie yy, otwartej grupy szkoleniowej dla młodzieży z Zamojszczyzny, a największym z celów, jaki sobie postawiłem i on musi być w tym roku zorganizowany, to jest największe zawody w Polsce dla bramkarzy, tak zwana bitwa bramkarska, gdzie w zawodach będą brali tylko udział tylko zawodnicy grający na pozycji bramkarza.
Myślę, że porozmawiamy to w następnym programie i to wyjaśnisz widzom. Chciałbym Ci podziękować za dzisiejsze spotkanie, Piotrze.
Dziękuję Państwu, dziękuję Panie redaktorze.
Dziękuję Państwu za dzisiejszy program. Do zobaczenia za tydzień.